Witam. Przerobiliśmy ten tutaj zawór do nalewania wody do tej wanny, dlatego że ta spłuczka miała za słabą wydajność. I była taka sytuacja, że przychodziło kilka sztuk byków, woda wypita, a to nie nadążyło wody tutaj nalewać, bo była za mała przepustowość na tej spłuczce. Zrobiliśmy zawór kulowy 3/4, dospawany płaskownik, tutaj butelka litrowa po jakimś soku, sprężynka taka bardzo delikatna i to działa w ten sposób, że tutaj teraz woda leci, tak jak widać, i z czasem ten pływak będzie zamykał zawór. Jak zamknie zawór, to ta sprężynka ma za zadanie przełamać troszkę ten zawór kulowy, bo on w tym miejscu jak się zamknie, to samo grawitacyjnie nie chciało opadać. I taką malutką sprężynkę zamontowaliśmy delikatną, czy ona mała nie jest, ona jest bardzo słaba, ale dużo się rozciąga. I teraz tak, w tym miejscu przyczepiliśmy kantarek, żeby zobaczyć, jaka jest siła potrzebna, żeby naciągnąć tą sprężynę. I wychodzi 1,3 kg, żeby otworzyć, żeby zamknąć ten zawór, rozciągnąć tą sprężynę. Wcześniej założyliśmy taką mocniejszą sprężynę, to ona miała 2,8 kg i nie mógł ten zbiorniczek tutaj kilowy, litrowy wyprzeć tyle wody, żeby móc rozciągnąć tą sprężynę. Teraz jest dobrze. Teraz słychać, woda leci. A jak się podniesie. I teraz tak, wody nalewa się tutaj powyżej tego uszczelnienia, jak jest zamknięte na maksa, czyli ta cała butelka jest pełna wody. Znaczy pełna, cała zanurzona w wodzie. I tutaj trzeba jeszcze uszczelnić jeszcze raz to silikonem, bo tędy woda się gdzieś przedostaje i wycieka. A wanna napełnia się praktycznie do tej wysokości, jest 3 cm gdzieś może do wierzchu, do przelewania się. Więc akurat pasuje. Jeżeli będzie źle, to ten pływak będzie zamontowany nie na płaskowniku, tylko pod spodem, żeby był głębiej, niżej. Wtedy to będzie super działać. Gdyby trzeba było zmniejszyć ilość wody tutaj w tej wannie. A tak wszystko działa bez problemu. Dzięki.